Choć Ho Chi Minh powstało zaledwie trzy wieki temu, to są tu kultywowane najstarsze metody wytwarzania i zabezpieczania artystycznych dzieł sztuki. Idziemy do zakładu, w którym wytwarza się wyroby pokrywane laką. Ludzie, których mijamy na sajgońskiej ulicy, z pewnością nie używają tego typu przedmiotów. Są one dla nich po prostu zbyt drogie i ich blask rozświetla salony bogaczy, a nie brudne miejskie ulice. Tacy ludzie mogą je jedynie wytwarzać w warunkach, no cóż, zaraz je zobaczymy. Przychodzący tu turyści mogą zobaczyć na poglądowych tablicach, jak powstają te świecące cudeńka, ale cała technologia wytwarzania i sposobu nakładania laki jest ściśle chroniona. Laka to żywica drzewa sumaka lakowego, nazywanego też sumakiem werniksowym. Jego łacińska nazwa brzmi Rhus vernicifera. Rośnie on głównie na terenach położonych na południe od rzeki Jangcy. Żywica sumaka lakowego wypływa z drzewa w postaci szarej emulsji. Ciemnieje na powietrzu, a po usunięciu wody twardnieje. Jest odporna na działanie wody, kwasów, alkoholu i tym podobnych substancji. Laką pokrywa się najczęściej wyroby z drewna, skóry, gliny i metalu. Najstarsze wyroby z laki pochodzą z czwartego tysiąclecia przed naszą erą. Czarną i czerwoną laką pokrywano wtedy tace, grzebienie, biżuterię, w tym spinki do włosów i wisiorki, gliniane naczynia, a nawet zbroje i trumny. Z czasem lakę łączono z macicą perłową i sproszkowanymi szlachetnymi metalami. Sztuka zdobienia laką była popularna w Chinach już za panowania dynastii Han, a także w Korei i Mongolii w tym samym okresie czasu. Od tysiąc sto jedenastego roku przed naszą erą również dzisiejszy Wietnam wchodził w skład Chin, ponieważ został podbity przez władców z dynastii Han. Na początku piętnastego wieku zdobienie i zabezpieczanie dzieł sztuki i przedmiotów użytkowych laką było udoskonalone najpierw przez japońskich rzemieślników, a potem przez wszystkie kraje Azji. W czasach bardziej nam współczesnych wiele krajów zachodnich wprowadzało sztukę zdobienia laką, przyczyniając się do wielu jej zastosowań przemysłowych. W prowincji Phu Tho, znajdującej się na północny wschód od Hanoi, żywica sumaka lakowego jest zbierana od ponad dwóch tysięcy lat. Kora drzew jest nacinana, a zebrany sok jest transportowany do Hanoi, gdzie przechodzi długi proces oczyszczania.
Zanim otrzymano transparentną lakę, która jest dzisiaj stosowana, potrzeba było wielu lat doświadczeń. Ci twórcy, którzy odkryli cechy ochronne laki, stosowali kilka jej warstw na swoich dziełach sztuki. Dzięki temu właśnie możemy nadal podziwiać niektóre z nich. Ten, który pragnie produkować lakę wysokiej jakości, musi być cierpliwy i przewidujący, ponieważ żywica schnie bardzo powoli, a w klimacie tropikalnym pora deszczowa często jeszcze wydłuża czas trwania produkcji. Kurz, który w tym czasie osadza się na żywicy, pogarsza jej końcową jakość. Udana laka musi definitywnie przyciągać spojrzenie, a jej głębia, pochodząca z dziesięciu czy osiemnastu, a czasami nawet kilkudziesięciu warstw nakładanych kolejno, musi być dostrzegalna gołym okiem. Jak mówi miejscowe przysłowie, laka musi przetrwać tyle czasu, ile trwa tradycja, która ją stworzyła, a ta ma około dwa i pół tysiąca lat. Tradycyjny proces zdobienia laką, jaki praktykowany jest w Wietnamie, jest bardzo skomplikowany. Powstanie jednego przedmiotu może trwać nawet cztery miesiące. Na przykład do pokrycia laką zwykłego półmiska potrzebne jest siedemdziesiąt pięć dni. I to koniec teorii na temat laki. Od dłuższego czasu znajdujemy się już w sklepie, a wszystko wokół nas jest do kupienia, no i oglądania. I na co się tu zdecydować? Po zajrzeniu do portfela zdecydowałem, że jednak na oglądanie.
Nasza wizyta dobiega końca. Pomimo powszechnego zachwytu, bez wątpienia dziełami sztuki, jakie tu zobaczyliśmy, nie było kolejki do kasy. Kupić to jedno, ale jak to przewieźć, kiedy już obydwie ręce są zajęte bagażami, a miejsca w walizkach brak.